Siemaneczko, z tej strony Koteczek. Dzisiaj gramy w Jeździmy po wzgórzu. Drugi raz. Kupiłem sobie wypasiony motor za dwieście tysięcy. Ja, zostawcie subskrypcję i łapeczkę. Okej. Dobra, lecimy. <laughs> Od razu musiałem wjechać w coś. Oczywiście. Jezus! Dobra, lecimy. O nie, no nie wyskoczyłem. Dobra, jedziemy, nie boimy się. Nie. Nie boimy się. Nie. Nie boimy się. Co on robi? Jezus Maria, co mi się dzieje? <laughs> Co jest? <laughs> Ah. Dobra, jedziemy. Wiedź, wiedź. Tak jest. Dobra. Ha, ominąłem go. Jezus, jak wysoko. Dobra, jedziemy, nie boimy się. Dobra, no wiedź. Dobra, hop, hop. Mamy to. Jedziemy, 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 jedziemy. O, wyskocznie. Skoczymy! Jezus Maria, jak wysoko. Dobra. No, podjedź! Jezus! Co się kręcisz jak piruet walisz? Dobra, jedziemy. Jezus Maria, czemu tak szybko? Dobra, jedziemy. Nie boimy się. Hopsasa. Jezus! Ty no co za głupek, nie? <laughs> Dobra, jedziemy. Nie, nie uda ci się mnie zmiotać. Nie.
Jezus. My nadal jedziemy bez dwóch kół. Jesteśmy normalnie niezniszczalni, nie? Bo my się nie boimy i nadal jeździmy. Ale zrymowałem. <coughs> Parę metrów od miny było, nie? Dobra, jedziemy. Jezus Maria! Dobra, żyjemy. Ty na niczym jeżdżę. Wolę już zrespawnić nowe auto. Bo się boję, że te znowu <laughs> skończę jak tamte, co teraz było. Nie. Pamiętam, jak wylałem sobie Pepsi na głowę. Jakie Pepsi? <laughs> Mirindę! Na głowę. To była Mirinda i wylałem sobie przez przypadek na głowę. Jezus. Dobra, lecimy. Ale słuchawki nie ucierpiały. Słuchawki przeżyły. Dobra, jedziemy. My się nie boimy. My się nie boimy. A piro, piruety robimy. I się nie boimy. My się bardzo lubimy. Dobra, weź. Dobra, nie będę taki cham, nie będę tego wszystkiego omijał, bo ja chcę się pobawić. Ja mam wiedź w to, no nie, nie trafiłem, dobra. Jest! Ale, ale dostałem. Ta kierownicy nie ma i normalnie światłem będę kierował, nie? Światłem kieruję, nie? Auć. A, a co tu się stało? A, a co tu się stało? A co tu się stało? A, a czemu, cze, czemu samochodzik wyleciał w kosmos? A, Jezu. A.
Dobra, ja się boję tych min. Takie miny są straszne dla mnie. Straszne. Strasznie straszne miny. Straszliwie straszne miny. Miny są straszne, miny są straszne. Bardzo są straszne. Miny są straszne, miny są straszne. Nic nie zrobisz im. Nic nie uda ci się i, i uda mi się tylko to, że wjadę w miny y, y, i podjadę se pod górkę. Nikt mi nie zrobią głupie miny. Podjadę pod górkę. Myślę, że podjadę teraz pod tą górkę. Co tu jest? Myślę, że podjadę. Jak ja ominąłem tą minę? Jezus Maria, jak ja ominąłem tą minę? Ale ominąłem tą głupią minę. Bardzo fajnie ominąłem tą głupią minę. Jak ja ominąłem tą głupią minę. Minę, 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 minę. Minę, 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 minę. Jak ja ominąłem tą minę. Minę, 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 minę. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, po co ja tak śpiewam? O, checkpoint, dobra. To chyba drugi. Nie wiem. Ale myślę, że drugi. Pamiętam jak zawsze. W... A co jest pod dwa? A siedzenie? O Jezus. Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nadal jeździmy, nic się nie stało. Jesteśmy niezniszczalni. Nie. Zaraz zginę normalnie. Na jednym kole. Jadę na motorowerze. Nie wiem, czy to motorower. To chyba bicykl. Nie wiem. Bic- bicykle to jest chyba po angielsku rower. Jedziemy, jedziemy. No.
Dobra, jedziemy. Ej, co, co? A, już myślałem, że mnie nie przeteleportuje. No, szybciej, szybciej! Mamy to. Dobra, jedziemy. O tu gdzieś się oblałem piciem. Ja tu jechałem, a ja mówiłem, nie wiedź w słup. Nie, tu, o tu mówiłem, nie wiedź w słup. A tam ktoś stał. Ta, stał. Jezus Maria. Ale, ale zrobiłem normalnie fikołka. Dobra, nadal żyję, nic mi się nie stało. O tutaj się oblałem, jak on tu jechał, to ja się oblałem wtedy. Ała, ale mam skurcza w nodze. Dobra, nic. Ale jedziemy. Szybko, bardzo szybko jedziemy. Tutaj stoi tank. Potrzebujemy waszej pomocy. Kliknij tutaj. Nadal żyję. Nic się nie stało, nadal żyję. Tu jest lawa. A tam też gdzieś jest lawa. Nie, nie, nie. Dobra. Tylko nie wjechać do lawy, proszę cię. Dobra, tam jest lawa. Co jest?
Kolejny raz? He? Co jest? No nie! No to wsz- wszystkiego najlepszego, coś takiego. E, Ja już kończę. Zostawcie subskrypcję i lajka. To papa.